Siema ludziska, witam was z drugiej strony świata. Ja jestem MIKI RU. Dzisiaj gramy w grę Zooba i zacznijmy sobie opening. Mam nadzieję, że zleci mi ten przedłużacz strzałów, bo dzisiaj pokażę wam moje stare konto i w ogóle. Dobra. I błagam, żeby z tego Silvera coś poleciało. Sorry, muszę sobie kaszlnąć. <coughs> Jakiś mam taki mały kaszel. I dawaj, dawaj, dawaj. No serio! Piggy Bank. Odbieram. Dobra. W ogóle sam myślę, że jak to zostanę, to sobie jakimiś gościami przedłużę strzały. Dzisiaj pogramy sobie duoski. A właśnie, miałem wam pokazać moje stare konto. Nie to. Social. Czemu ja tak zapominam zawsze na odcinkach? No i tu jestem. Ja 130, a to było moje stare. Miałem Larry'ego, Fina, Shelly, Nixa, Bruce'a i Duke'a. A teraz patrzcie, co ja mam. Nic nie mam, no. Dobra, zaczynajmy. Jest tu w ogóle ze mną mój pies, Molunia. Cześć, Moluniu. Nie pokażę jej niestety, może jak będę miał kamerkę. Dobra, zaczynamy grę. U, tam złoty Nate. No tak, to nikt już wziął. Wun! O, włócznia z guarda, dawaj. I C. O, teraz go będzie łatwo porobić. Maloa. Ten guard zaraz zginie. Dobra. Bierzemy, bierzemy. Ciągle, przepraszam, że dzisiaj będę tak na odcinku czasami kaszlał, ale no wiecie, czasami po prostu trzeba kaszlnąć, bo jak się tak korci, żeby kaszlnąć. Dobra. Myślę sobie, żebyśmy poszli teraz na ten. Nie wiem, jak to się nazywa. To nie jest sawanna. Wiecie, to żółte na mapie. Ten biom. Bo tam chyba będzie strefa się układała. Może kogoś załatwimy przy okazji. O, zaktualizowali, już nie ma tych beczek, właśnie. Bo wyszła aktualizacja. Myślałem, dzisiaj myślę, odcinek może będzie, może nie będzie. Myślałem, aktualizacja będzie na 100%. Kurde, jak ja bym chciał tą moc mieć. Wiecie, że życie się. Chodź tu, Larry. U, combo! Niksuś, pomóż mi.
Thanks you. Dobra. Bierzemy potrzebne mi rzeczy do przetrwania i lecimy. A w sumie to już przyda tą beczkę, bo najbardziej to mi są przydatne te. Taka beczka salata. Beczka salata, beczka salata. Nawet to trochę śmiesznie wygląda, jak to tak lata. O, Niksusia widzę. Dobra. No nie, dostałem mocno. Peperka. Pepperoni, roni, roni, roni. Teraz, zaraz pepperoni dostanie. No kurde, daj się siana. Dobra, stoję tutaj. Dobra, dodaj tego bucka. No kurde. Nie no, Finn, won Finn. Dostałem, dostałem, dawaj go. O, no to mamy szansę wygrać. Dawaj mnie, podnoś mnie, podnoś mnie szybko. Niektórzy masz. I wygraliśmy! Widzicie, pierwsza gra i już, bum! Na odcinku pierwszy wineczek. Co tam dostaję? Golden dostaliśmy! Nice dla nas! Już go od razu otwieram, żeby na jutro już był gotowy. <coughs> Przepraszam, ale coś mi tak w gardle, wiecie. Drapie. Dobra, dobra. Dobra, jesteśmy w grze. Same słabe rzeczy. Najda mi zgarnie ten Niksuś. O, ten. Nate kolejny. Ale srebrny, srebrny lepszy. No nie, Bruce. Idź se. I to jeszcze z piwkiem. Że to jest herbata. To chyba każdy wie. Znaczy nie herbata, tylko kawa. No nie. Serio? Serio? Real nugget. Jedna gwiazdka. Zasłużyłem sobie. A zagrajmy jedną postacią. Może teraz Buckiem sobie zagramy, co wy na to? To lecimy. Bo chyba jeszcze nie grałem na Buckiem na odcinku. Tak, nie grałem. O, mamy dwa baki. Bum. Ile rzeczy on tam ma? To zazdro.
Wiejemy. Wieje, oni tam są. O, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, bo mnie zdradzisz, please. I poszedł. Ja zwiewam. Nie podnoszę go. No, mam jaki gościu. Widzi, że ten ma kangur 10, a mimo to leci mu się pokazać. Nie będę go podnosił. Chciał, to miał. Co to? A, Niktuś. Jak dostał, już prawie się wkurzył na mnie, że kurde, chwila i bym nie dostał. Jak ten bak się śmieje, jak to mnie zawsze tak jak to mnie zawsze bawi, jak on tak rży. Idź sobie. O, tam są niezłe dymy. W ogóle jeszcze włóczni nie mam, czajcie? No nie, to porobił mojego kumpla. Ja się chyba skampię, bo nie mam HP. Dajemy. O nie, zauważył mnie. Będzie mnie ścigał, ścigał i ścigał. A nie. Dobra. Zobacz, czy on tam jest. Nie ma chyba. Dobra, wiem się w niego. No nie, kangur. O nie. Teraz nie mogę gadać. Teraz nie mogę. Dobra, nagrywamy dalej. Teraz wszystko mi przerywa na tym odcinku. To ktoś do mnie dzwoni, tego się najbardziej obawiałem, to tamto, to siamto. No legendarny mi zabrali, no super. Ile mam tam, ciekawe ile gwiazdek tam dostałem. Bo to jest trochę ważne, ile tam gwiazdek mam. O, guard. No nie, jak nikt mi zabierze tą apteczkę, to ja się tak na niego sfuriuję już. Idź sobie! I dobra, idziemy. Mam szansę na wygraną, bo on ma ten 10. poziom. Będziemy mieli włócznię złotą. Lecim, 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 lecim. Dwa shotguny. I guard na siódmej. Nie, nie siódmej, na trzeciej.
Tylko apteczkę i zwiewam. Rozwiewam. Mam ulepszenie do shotguna na nim. To shotguna to ja chyba tej gry najbardziej biję. Dobra, on leży. Też tego trzepnąć trzeba. No nie, chyba zwieje nam. Co wy myślicie? Zwiał. Nie dostaniesz! No właśnie. Idź sobie! Dostał. O, no to ja ci też dam łapę. Dobra, żyćko. O, tam się biją mocno. Ostra zdymka jest. Idź sobie, Niksuś. No nie, leżę. Słabo. Przepraszam, że tak kaszlę. Chyba mój kolega mi nie zamierza pomóc. Ej, a może? Może się wyrobi. Co widzieliście już? Seriously? Już przy mnie był. Już miał mnie podnosić. Dobra, zwykły toolbox. No toolbox może być. Teraz poperem jestem. Też ma siódmy. U, shotgunik, shotgunik, ja biorę shotgunik. O, nade złoty, biorę. Nikt mi już nie zabierze, jak wezmę, no chyba, że mnie rozwalam. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie jest ten guard z nade'em? Nie rusz tego nade'a. Super. Dobra, dobra, dobra. Dziwne, nikogo tu nie ma. O, i ażem wykrakał. Dobra, ja sobie załaduję życie. Chyba czekamy, co? O, pośmieję się z niego. O, ty mała. No dawaj, Finek. Dobra, darujmy sobie. A może kangura nie. Weszło. Ładnie. Właśnie nie pokazuję, że mam itemy dobre. Chociaż, może wygramy tą arenkę, bo wiecie, ładnie idzie, legendarny shotgun.
Lecimy, lecimy. Fajne, że Buck ma ten że on się tak kręci z tym włócznią. O. Tam zrobimy taką pewną pułapkę. Jak 1000 nabierze, to ja się normalnie tak będę żył. O, kolejny finek. Miał. Nie, nikt się już na to nie nabierze. I nie zdycha. No i super. Ja w ogóle muszę go przypilnować tutaj. Dobra, dobra. O, i z niego też sobie weźmiemy. Fajny lód. Dobra, ja się zajmę tą beczką. O. A Denisa ma. Kolejny niech ktoś. No dawaj na solo. Solowa. No. <laughs> Jak on się tam śmieje. Ja tu postawię. A nie, nawet nie jest. A w sumie. I najsik. I druga wygrana na odcinku. No i tak można, tak to ja mogę grać. Kolejny Bronze Box. Przydużo tych Bronze Boxów. Ale na następnym odcinku mamy gold, co? Gdzie on sobie idzie? Lepsze itemy są tutaj. Co ja powiedziałem, lepsze itemy. I widzę shotgun zwykły. Ale przynajmniej widziałem guarda z legendarnym nade'em. Dobra, lecę, zobaczymy. O, włócznia to się przyda. O, to się też przyda. A to się nawet lepiej przyda. A on już zdychła. Zdycha już. Subcio. Lecę. Może tu ktoś będzie. Nie, ale coś legendarny nade.
Yellow last one, complete the mission. A w sumie to nie, misja niekompletna. Dobra. Już dwie gwiazdeczki. Lecę, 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 lecę. I walę. Nigdy mi się aż tak dobrze nie udało wcelować w beczkę takim atakiem. O nie, fuzjon to mnie będzie teraz bejtował, będzie mi trafił tymi jego strzałami. O nie, strefa idzie. To ja lecę. Ej, a czajcie, że jeszcze ani raz dzisiaj nie użyłem defibrylatora na nikim? Będę musiał chociaż raz w tym odcinku użyć. O, wiem, co zrobię, skampę się. Jak ktoś tu będzie, to będę miał pecha. Nie, a strefa się chyba u mnie układa. Jeszcze trzech graczy i mamy kolejną skrzynkę ustawioną. Teraz tylko czekać. Może, a nuż widelec jakoś rozwalę. Tylko ktoś by musiał tutaj podejść tak, żebym mógł go walnąć z ataku. O, jakieś powiadomienia mi przychodzą. O, 5 graczy, już mogę iść na jolo. Fuzja ma już przerąbane. No nie. Może będę miał drugie? Biegnę, biegnę. I lecę na niego. No nie, zdechłem. Dobra. Jaka skrzynka? Błagam, żeby coś dobrego, błagam, żeby coś dobrego, ale oczywiście będzie pewnie toolbox, bo co innego, dawaj. O nie, Silver, ej! Zapowiada się na dobry opening w następnym odcinku. Tylko że to mogę wrzucić za 2 dni, wiecie? Bo to trochę potrwa ten, trochę otwieranie tych skrzyneczek. O, Claim Reward. Znaczy, dziękuję wam za oglądanie. Liczę, że odcinek się spodobał. Cześć, narka!